Dzień dobry Państwu. Bardzo mi miło, że mogę uczestniczyć w tym święcie. Mam nadzieję, że ten już prawie że ostatni wykład będzie trochę bardziej praktyczny, trochę Państwa jednak tutaj zatrzymam. Chciałabym opowiedzieć o realiach naszej pracy właśnie z perspektywy oddziału udarowego, naszych działaniach, ich konsekwencjach i problemach, z którymi Państwo pewnie też się w pracy spotykają. Dobrze działa. Jako taka informacja bazowa, żebyśmy wiedzieli, o czym rozmawiamy, zwłaszcza Państwo, którzy nie pracują z pacjentem neurologicznym dorosłym. Dysfagia ustno-gardłowa, czyli to, co nas najbardziej interesuje, występuje nawet do 78, nawet u 78% pacjentów po udarze mózgu, czyli to jest ogromna grupa pacjentów. Dalej tych pacjentów prowadzimy w ośrodkach rehabilitacji i tutaj najnowsze badania mówią, że to jest mniej więcej 42,5% pacjentów, którzy dalej mają objawy dysfagii ustno-gardłowej. Myślę, że jeżeli świętujemy, to musimy poświętować kolejne dostępne dla nas materiały. Mamy polską wersję, polską adaptację pewnie znanego Państwu formularza FOIS. Jest to standard oceny funkcjonalnej. On pokazuje też nam, w jaki sposób możemy się komunikować z innymi specjalistami w zespołach. Musimy też informować, co za tym idzie, to my nie przygotowujemy posiłków pacjentom, my musimy ich umieścić w ramach jakiejś skali, dać im możliwość, dać możliwość innym specjalistom funkcjonowania w tym naszym świecie, który mimo wszystko chyba jest trochę obcy też ze względu na takie mocno systemowe zaniedbania dotyczące pacjentów z dysfagią. I teraz jakie mamy takie podstawowe wyzwania? Żebyśmy mogli korzystać choćby z tej pięknej skali, musimy wziąć pod uwagę możliwości pacjenta, musimy wziąć pod uwagę możliwości danego ośrodka, ponieważ nie oszukujmy się, większość szpitali czy ośrodków rehabilitacji oferuje dietę płynną, Papkę jakąś taką nieokreśloną, taką bardziej dla pacjenta bez zębów, przynajmniej z taką myślą chyba tworzoną, oraz dietę ogólną. To wszystko różnie wygląda, różnie smakuje, różnie się wpisuje w kryteria. Używanie skal daje nam możliwość lepszego monitorowania pacjentów i od strony ich funkcjonowania, i od strony postępów w rehabilitacji, którą my prowadzimy. Musimy też wziąć pod uwagę przyzwyczajenia żywieniowe pacjenta i to, o czym logopedzi często może nie zapominają, ale jakby nie zwracają na to tak bardzo uwagi, czyli to, że żywienie doustne ma być nie tylko bezpieczne, ale ma też być efektywne. Musi być odpowiednio odżywcze i musi pacjentowi zapewniać możliwości dalszego funkcjonowania, dobrego funkcjonowania, po to też, żeby pacjent miał szansę się trzymać tych naszych zaleceń. I to, o czym chciałabym dzisiaj powiedzieć, to są przede wszystkim pacjenci, którzy mają dysfagię, ale mogą być bezpiecznie żywieni doustnie, natomiast wymagają adaptacji. Ja będę mówiła głównie o adaptacjach, chyba bardziej z perspektywy oddziału udarowego, gdzie często stan i możliwości pacjenta mogą nie pozwalać na wprowadzanie kompensacji, zwłaszcza aktywnych kompensacji. Często jest też tak, że pacjenci są karmieni przez różny personel, różnie to karmienie wygląda. Część pacjentów, która powinna mieć pełną asystę, nie ma żadnej asysty, ponieważ nie ma personelu. I często te adaptacje konsystencji są tym jednym elementem, na którym możemy jakoś tam zapanować. I to, na co chciałabym zwrócić uwagę, to też jest to, że zmieniona konsystencja zmienia też wartości odżywcze, może zmieniać wartości odżywcze i u wielu pacjentów, mimo żywienia doustnego, powinniśmy włączać też produkty leczenia żywieniowego. Mamy takie pewne realia, tak? Jeżeli chodzi o badania przesiewowe, one są wykorzystywane, powinny być wykonywane przy przyjęciu pacjenta na oddział udarowy. Jak wiemy, bywa z tym różnie, różnie bywa z personelem, który wykonuje to badanie, zwłaszcza że to, co już poruszaliśmy wcześniej, personel pielęgniarski nie jest często szkolony, w jaki sposób ma prawidłowo przeprowadzać to badanie. Z tego mogą wynikać błędne wnioski. Chcielibyśmy opierać się na badaniach, które są oparte na próbach klinicznych, na testach, ale niestety chyba w praktyce wygrywa taka obserwacja, próba przez karmienie, gdzie nie do końca wiadomo, co obserwujemy. Czasem obserwujemy to, czy po prostu to, co daliśmy pacjentowi, to w pacjencie znikło.
I że wtedy jest wszystko w porządku. Czasem pacjent kaszle, czasem nie kaszle. To ten brak kaszlu też nie u każdego wzbudzi jakąś czujność. Jeżeli chodzi o diagnozę i rehabilitację dysfagii, tak naprawdę nie mamy procedur, nie mamy standardu. Jest nas w systemie ochrony zdrowia zdecydowanie za mało. Mamy bardzo ograniczony dostęp do badań instrumentalnych, które powinny być standardem diagnostycznym. Jeżeli chodzi o jedzenie w ogóle i jakieś ograniczenia jedzenia doustnego, czy próby wycofania tego żywienia doustnego na jakiś czas, to mamy takie mocne przekonania społeczne, że to jedzenie jest ważne. My się opiekujemy bliskimi przez jedzenie, przez karmienie, przez przygotowywanie posiłków. Jest jakaś też podejrzliwość taka chyba ogólna dotycząca leczenia żywieniowego. Trochę się to poprawia i już nie ma aż tak wielkiej miłości do tego, żeby stosować dietę kuchenkową też przy żywieniu enteralnym, ale nadal to jedzenie takie gotowe jest trochę bardziej podejrzane od tego rosołku ugotowanego z miłością, mimo że z naszej perspektywy zupełnie tak nie jest. I tu po raz kolejny tak na marginesie myślę, że Państwu znana skala IDDSI. Bardzo się cieszę, że wszyscy dostaliśmy wersję wydrukowaną. Kolejna rzecz, którą powinniśmy poświętować, mamy polską wersję, świętujmy. Mówiąc o adaptacjach, oczywiście stosujemy skalę IDDSI, dobierając odpowiednie konsystencje na podstawie naszych badań, naszych prób klinicznych. I byłoby wspaniale, jeżeli pracujemy w ośrodku, który dysponuje cateringiem, kuchnią, która oferuje tę konsystencję. Bywa z tym różnie. Myślę, że te ośrodki, które oferują faktycznie opisane i trzymające się standardu konsystencje, są niestety w mniejszości. Jest problem też czasem z komunikacją, dlatego że my, stosując tę skalę, wiemy, o czym mówimy, a wielu osobom się wydaje, że tak, a trochę zmieszane, trochę gęste, bardziej gęste, w sumie co za różnica. Chyba Państwo też się spotkali z takim radosnym stosowaniem produktów do zagęszczania płynów, gdzie my tu ładnie badamy i wiemy, że dla tego pacjenta potrzeba jest troszeczkę zagęścić. Tak? Musimy być tak na poziomie jedynki, dwójki, IDDSI max i on sobie z jedną i drugą konsystencją na przykład świetnie radzi. Niezagęszczona, no trochę problem. Idziemy do pacjenta, a obok taka galaretka i łyżka w niej stoi. Trudno, żeby pacjent się do takich zaleceń stosował. Trudno, żeby chciał z nami współpracować, jeżeli dostaje po pierwsze coś, co ma zmienioną konsystencję, więc daje inne bodźce sensoryczne, a po drugie po prostu nie działa, no bo nie jest tym dostosowaniem, o które prosiliśmy.
W Polsce nie ma cateringów z dostosowaniem konsystencji. Jest też problem z przygotowaniem często tych posiłków, dlatego że każdemu się wydaje, że potrafi gotować, każdemu się wydaje, że to wszystko jest takie oczywiste. Natomiast jeżeli się mówi o tym, że w diecie IDDSI 5 fragmenty mogą być nie większe niż, no to myślę, że wielu z Państwa usłyszało, że bardzo wymyślamy, tak się absolutnie nie da zrobić w kuchni szpitalnej, nikt tego nie jest w stanie kontrolować, nikt nie jest w stanie o to zadbać. To, czego się też nie bierze pod uwagę, to jest to, że mamy starzejące się społeczeństwo i mamy coraz więcej osób, które mają ograniczone wsparcie w przygotowaniu posiłków. Dostępność jakichkolwiek gotowych posiłków jest dla pacjenta łatwiejsza. I tutaj wchodzą takie produkty do ustnego leczenia żywieniowego. Oczywiście elementem ważnym też jest asysta podczas posiłków i w ogóle warunki spożywania posiłków w szpitalach. Jak wiadomo, pacjent w szpitalu ma leżeć, żyć na łóżku, przebywać na łóżku, jeść na łóżku, być na łóżku i się nie kręcić, chyba że konkretnie coś z nim robimy. I kolejny ważny aspekt, czyli monitorowanie ilości przyjmowanych płynów i pokarmów, z czym jest notorycznie problem. Często bliscy też tego nie są w stanie monitorować, a już przede wszystkim w oddziałach szpitalnych często jest tak, że niestety pacjent owszem dostaje posiłki, ale tak troszeczkę sobie tam coś poprzesuwa, może dwa łyki wypije zupki, może tam trzy łyżeczki jakiegoś tam pire i to jest wszystko. Często też te informacje nie są przekazywane dalej, bo po raz kolejny nie ma standardu. Co za tym idzie, my przepisujemy dietę z jakąś tam konsystencją, a potem pacjent jest niedożywiony, bo tak naprawdę tego nie je. Tak? Na pewno też jest problem z takimi dietami z dostosowaną konsystencją. Już przyspieszam, ja wiem. O to, o czym chciałabym powiedzieć jako takie rzeczy bazowe, to jest to, że sam udar zwiększa ryzyko niedożywienia i to, co jest w tej wielkiej metaanalizie, te aspekty to jest dysfagia, porażenie połowiczne, ograniczona mobilność, depresja, otępienie naczyniowe. Natomiast to, o czym pewnie my też wiemy i co się pojawia w innych badaniach, to to, że udar sam w sobie nasila katabolizm, problemy z odżywieniem będą też wynikać z afazji, apraksji, agnozji, zaburzeń uwagi, nastroju, zaburzeń świadomości. Dlaczego nas powinno niedożywienie pacjentów interesować jako logopedów? Przecież my robimy tylko rehabilitację. Po pierwsze, taki pacjent będzie z nami dłużej, czasem jest to trochę lepiej, czasem niekoniecznie. Po drugie, jest dużo większe ryzyko zgonu, infekcji, komplikacji. Taki pacjent nie będzie Nie będzie miał szansy na dobre postępy w rehabilitacji. Jakość jego życia będzie gorsza. Utrata masy mięśniowej będzie też prowadziła do utraty mobilności, większej zależności od innych. Myślę, że też temat dysfagii sarkopenicznej nie jest Państwu obcy. Taki pacjent też będzie gorzej funkcjonował poznawczo. Tutaj tylko tak bardzo szybko przejdę przez szerokie badanie dotyczące częstotliwości występowania. Jeżeli chodzi o niedożywienie, niedobory żywieniowe, te definicje mają swoje jasne kryteria, ale w praktyce wychodzi tak na to, że jednak nie mają. Tu mamy wytłuszczone rozmaite fazy udaru i szerokie widełki. Jak Państwo widzą, niektóre dochodzą do 100% pacjentów i to powinno być dla nas alarmujące. U dużej części pacjentów niedożywionych występuje dysfagia. Informacje takie podstawowe, myślę, że jeżeli Państwo tego nie wiedzą, to warto może sobie nawet zrobić zdjęcie o takim podstawowym leczeniu żywieniowym i zasadach w udarze mózgu. Myślę, że jednak te maks 72 godziny na większości oddziałów to jest maks 24 albo mniej, więc tutaj chyba funkcjonuje to całkiem nieźle. Natomiast z doborem odpowiedniej podaży energetycznej bywa różnie. I to, nad czym chciałabym się tutaj szybko skupić, nie wiem, jak to zrobię przez minutę z kawałkiem, ale spróbuję, to są wytyczne ESPEN. I jak one się mają do naszych pacjentów udarowych, przede wszystkim do pacjentów z dysfagią. Po pierwsze, najważniejszy jest dobór odpowiedniego żywienia, które będzie dla pacjenta bezpieczne, efektywne, skuteczne. Po kolejne, dysfagia jest jednym z najczęstszych i najbardziej zagrażających życiu symptomów chorób neurologicznych i o tym musimy pamiętać. Praca z pacjentem z dysfagią wymaga od nas olbrzymiej odpowiedzialności. Musimy myśleć, myśląc o pacjentach z dysfagią, o niedożywieniu, bo większość z tych pacjentów będzie niedożywiona. I musimy też myśleć o wsparciu naszych pacjentów poprzez zalecanie, rekomendowanie produktów do doustnego leczenia żywieniowego. Jeżeli Państwo nie znają, w literaturze zwykle funkcjonuje ten skrót ONS, tak zwane ONS-y. I teraz idąc bardzo szybko, ja się naprawdę postaram. To, że badanie przesiewowe powinno być zrobione jak najszybciej, to wiemy. To, że Dalsza ocena dysfagii nie powinna zależeć wyłącznie od wyników badania przesiewowego, zwłaszcza jeżeli nie zawsze jest wykonywany przez wykwalifikowany personel, wykwalifikowany w kontekście dysfagii, tak, nie innych umiejętności. Po raz kolejny musimy myśleć o żywieniu pacjenta i zalecane są produkty wysokobiałkowe. One będą wspomagać pacjenta w regeneracji, w zachowaniu masy mięśniowej, będą pomagały w tym, żeby pacjent nie doświadczał dodatkowych trudności i dalej postępował w naszej rehabilitacji. Po raz kolejny rekomendacja 58, chyba moja ulubiona, że dysfagią powinien się zajmować personel, który prowadzi rehabilitację dysfagii. Sama wiedza teoretyczna zazwyczaj jest niewystarczająca. I coś, co chyba umyka, wydaje mi się, w polskich szpitalach, to jest to, że musimy monitorować, my też jako logopedzi, odżywienie, nawodnienie pacjenta i ilości przyjmowanych płynów i pokarmów. Mamy chyba to szczęście, że coraz częściej mamy możliwość współpracy z dietetykiem klinicznym i tutaj ten podział jest, wydawałoby się, jasny. My dobieramy konsystencję, dietetyk powinien dobrać odpowiednie żywienie. Natomiast często jest tak, że dostępu do dietetyków nie ma, czy pracujemy w poradni i musimy sami sobie z tym poradzić. Myślę, że taka rekomendacja włączenia leczenia żywieniowego w formie doustnej może być bardzo pomocna też, zwłaszcza przy konieczności adaptacji ze zredukowaną objętością. I tu kolejna rekomendacja, już wiem, że jestem po czasie, bardzo przepraszam, dotyczące zagęszczania tudzież płynów, które są gazowane, które mogą wspomagać pacjentów i też, jeżeli Państwo nie znają Free Water Protocol, polecam też się zapoznać. Najnowsze badania mówią o tym, że nie zawsze zagęszczanie daje lepszą ochronę przed zachłystowym zapaleniem płuc. I już na zupełny koniec. Po pierwsze, myślę, że też informacja, którą my powinniśmy przekazywać, że te wszystkie preparaty nie muszą być tak po prostu pite z tych małych buteleczek, że mogą być dodatkiem do posiłków, mogą być wymieszane, że istnieje smak neutralny i że te smaki są w ogóle różne. Mam wrażenie, że takie kawowe dosyć dobrze chyba pacjenci przyjmują, bo często się dopraszają o kawę A się okazuje, że ta kawa to może niekoniecznie. Nie wiem, czy Państwo mają pacjentów, którzy chcą pić zagęszczoną kawę. Są na pewno mniejszości, przynajmniej takie są moje doświadczenia. Tutaj możemy jakoś to troszeczkę obejść za pomocą gotowych produktów. I po raz kolejny, jeżeli my zadbamy o odpowiednie adaptacje, zadbamy o odpowiednie konsystencje, pacjenci będą jedli doustnie więcej, będą mogli lepiej funkcjonować. Jeżeli zadbamy o ich odżywienie, to poprawiamy ich jakość życia, zadbamy o ich masę mięśniową, o to, żeby lepiej z nami współpracowali, żeby mieli lepszy nastrój, jak wiadomo, pacjent w dobrym humorze lepiej z nami pracuje. I na sam koniec jeszcze jedna chyba taka uwaga. Często na oddziałach udarowych jest taki wyścig z PEG-iem. Pacjenci mają być 9 dni, jak najszybciej iść dalej na rehabilitację, żaden oddział rehabilitacji nie przyjmie pacjenta na sondzie, no to zejdźmy z tego żywienia enteralnego jak najszybciej. Myślę, że to jest duży błąd. Tak naprawdę, a wiem, że zdarza się w wielu miejscach i wiele osób ma takie zakusy, że jak już te dwie łyżeczki bezpiecznie połknięte, no to łb wyciągamy zgłębnik. Myślę, że jednak pilnowanie właśnie od tej strony odżywczej, że to leczenie żywieniowe powinno być z pacjentem dłużej i musi mieć możliwość bezpiecznego spożycia odpowiedniej objętości doustnej, też jest bardzo ważne. Bibliografia. I ja przepraszam, ja zawsze dużo mówię. Dziękuję.